Od razu na wstępie chciałbym zaznaczyć, że nie jestem targetem dla tego typu gier. Nie przepadam za grami, które nie posiadają określonego celu oraz za grami, w których bawimy się bez większego sensu. Tę grę sprawdziłem z czystej ciekawości. Ktoś kiedyś polecił mi ją jako coś odświeżającego i innego niż to, co zwykle ogrywam. Dodatkowo nie jestem też fanem symulatorów żadnego rodzaju, ani tych realistycznych jak Train Simulator lub bardziej nastawionych na zabawę, jak Surgeon Simulator lub Goat Simulator. Z czystej ciekawości tak więc oraz braku innych większych tytułów postanowiłem sprawdzić grę mudrunner, która w trakcie ogrywania znajdowała się w abonamencie Xbox Game Pass. O fabule można powiedzieć jedno. Po prostu jej nie ma. Dostajemy do wyboru trzy tryby rozgrywki. Tryb dla pojedynczego gracza, wyzwania oraz multiplayer. A od razu powiem, że w multiplayera nie grałem. Nie mam kolegów, tak więc nie będę o nim opowiadał. Tryb wyzwania jest sugerowanym trybem po przejściu samouczka. Szczerze, ten samouczek jedynie uczy nas samych podstaw. Jak się poruszać, jak skręcać i co to jest błoto. Wspomniany tryb wyzwania pokazuje nam w dziewięciu misjach, jak korzystać z niektórych maszyn oraz przedstawia mechaniki gry. Trybem, w którym można w pełni rozwinąć swoje skrzydła oraz poznać dokładniej i dogłębnie tę grę, jest tryb dla pojedynczego gracza. Mamy tam do wyboru dziewięć kwadratowych i zabłoconych map, odblokowywanych jedna po drugiej. Każda z tych map różni się terenem oraz celem ogólnym. Przykładowo, przewieź kłody do tartaku, odnajdź wszystkie ciężarówki, znajdź, gdzie leży życie. To od nas zależy, jak ten cel wykonamy oraz jakimi środkami. Gra nas rzuca na mapę i mówi: radź sobie sam. Niestety ja byłem w stanie ogarnąć tylko jedną z tych map. A dlaczego? O tym w dalszej części. Grafika nie jest czymś, na co powinniśmy zwrócić uwagę. Nie jest to najważniejsze w tej grze i nie na tym skupiali się najwyraźniej twórcy. Jak na grę wydaną trzydziestego października dwa tysiące siedemnastego roku prezentuje się ona naprawdę przyjemnie. Wszystkie tekstury map oraz otoczenia udało się umieścić w dwóch gigabajtach danych na dysku. Naprawdę niezły wynik. Wszystko jest dobrze widoczne i prezentuje się poprawnie. Ta trzyletnia gra wygląda dość uczciwie i przez te kilka lat od premiery ciągle trzyma swój poziom.
To, na co powinniśmy zwrócić uwagę w oprawie graficznej, jest odwzorowanie błota. Wygląda ono naprawdę zacnie i przyjemnie. Brudzące się samochody w tej mazi wyglądają naprawdę dobrze. Widzimy dokładnie, jak podłoże niszczy się pod kołami naszych ciężkich samochodów i jak realistycznie oddziaływuje ono z otoczeniem. To, co jeszcze można pochwalić w tej grze, to jest odwzorowanie pojazdów. Wszystkie wieloślady odpowiadają swoim oryginalnym odpowiednikom. Ciężkie maszyny, którymi przyjdzie nam się poruszać, wyglądają jak wyjęte z czasopism dla drwali. Sprawiło mi ogromną radość obserwowanie tych ciężkich, ubłoconych maszyn. Jedyne, co wypada w oprawie graficznej słabo, to jest odwzorowanie kokpitu. Tej części twórcy nie poświęcili za dużo czasu. Za każdym razem, jak przełączałem się na widok z pierwszej osoby, czułem dysonans graficzny pomiędzy tym, co wcześniej widziałem, a tym, co widzę teraz. Gra jest dobrze udźwiękowiona. Wydaje mi się, że dźwięki maszyn odpowiadają swoim pierwowzorom. O muzyce niewiele można natomiast powiedzieć. Raz na jakiś czas pojawi się metalowy riff na początku lub na końcu wyzwania. Przez cały czas gry jeździmy tylko i wyłącznie przy akompaniamencie silnika. Szkoda, że nie dano nam jakiegoś radia do posłuchania. Przełączenie się pomiędzy kilkoma piosenkami albo kilkoma playlistami nie zaszkodziłoby chyba. Ta gra stoi rozgrywką. Za każdym razem naszym celem jest przejechać z punktu A do punktu B, często niełatwą trasą, coś wykonać, a następnie udać się do punktu C. W grze poruszamy się jedynie pojazdami. Nie możemy sobie wysiąść i pobiegać boso po łąkach. Możemy za to przełączać się pomiędzy dostępnymi maszynami. Podczas naszych wojaży, poza odkrywaniem nowego sprzętu, przyjdzie nam wykonać wiele innych czynności, takich jak przekładanie ciężkich kłód drewna albo betonowych bloków. Nasze pojazdy możemy zmieniać i ewoluować w warsztacie. Do jednego z nich możemy dołączyć cysternę z paliwem, a do drugiego zestaw naprawczy lub zapasowe koło. Dlatego gdy jedna z naszych maszyn podczas wykonywania misji ulegnie zniszczeniu lub braknie jej paliwa, będziemy mogli wysłać do niej odpowiednio przygotowany sprzęt i go uratować. Każdy z naszych pojazdów jest wyposażony w wyciągarkę. Gdy tylko się zakopiemy, będziemy mogli z niej skorzystać. Wystarczy ją podpiąć do najbliższego drzewa i modlić się, żeby to drzewo nie zniszczyło się. Kilka razy uratowała mi ona tyłek i nie musiałem dzięki temu powtarzać całego poziomu. Uwierzcie mi, ostatnie wyzwanie powtarzałem za dużo razy. Pozytywnie się zaskoczyłem, jak bardzo ta gra jest symulacyjna. Mamy pełną władzę nad naszym pojazdem. Możemy zadecydować, czy korzystamy przykładowo ze skrzyni manualnej lub automatycznej, bądź też czy wolimy napęd na przód, a może na wszystkie koła.
Po tych wszystkich zachwytach nad mechaniką i tym, nad czym mamy władzę, niestety później przychodzi znudzenie. Gdy tylko przejdziemy wszystkie wyzwania i zaczniemy grę dla pojedynczego gracza, możemy już poczuć zmęczenie. Za każdym razem jazda wygląda tak samo oraz wykonujemy mniej więcej te same czynności. Jedziemy powoli od jednego miejsca do drugiego oddalonego na mapie. I to wszystko. Robimy, co mamy tam zrobić, a potem jedziemy dalej. Jazda przez zabłocone drogi jest dość powtarzalna. Nic się po drodze nie dzieje. Tu nam koło się zablokuje, tutaj jakaś kłoda, przejedziemy i jedziemy powolutku dalej. Nie sprawia większego wyzwania przejechanie danego odcinka. Po prostu to trwa i zajmuje nam czas. Ja, mówiąc szczerze, po kilku godzinach czułem się trochę zmęczony tą powtarzalnością. Miałem też problem z tym, że nie mamy żadnego większego celu w tym, co robimy. Jedynie dostajemy główny zarys oraz to, co przede wszystkim powinniśmy zrobić. Zbierz wszystkie kłody. Zabawa dla samej zabawy jest moim zdaniem dość nudna. Przykładowo, gdyby dodano jakiś delikatny wątek fabularny, który wprowadza nas do tego, co robimy, nie zaszkodziłby, a wręcz przeciwnie, zachęcił do wykonywania danych czynności. Wyobraźcie to sobie. Ktoś nas wynajmuje, aby przetransportować betonowe pustaki do wybudowania domu w dziczy. My sobie jedziemy, a w połowie drogi dostajemy kolejny telefon, że nasza przyjaciółka zakopała się niedaleko tego domu i czy czasem nie wpadniemy jej pomóc. Gdyby coś takiego było, może miałbym większą ochotę w to grać. Jedyne, co mi sprawiło przyjemność, to były te wyzwania, w których jasno było określone, co i jak mamy zrobić. Te kilka godzin, które spędziłem z grą, nie uważam za czas stracony. Na początku się naprawdę dobrze bawiłem, kiedy to wszystko było dla mnie kompletnie czymś nowym. Po pewnym czasie, gdy tylko zacząłem czuć znużenie, porzuciłem tę grę. Była ona dla mnie jedynie delikatną odskocznią od innych większych tytułów. Niestety uważam ten produkt za nie do końca skończony. Dobrze by było, gdyby twórcy wprowadzili jakiś wątek fabularny, wynajęli trzech aktorów i nagrali jakieś ścieżki dialogowe. Ja wiem, że to nie jest jakieś wielkie studio, ale nie też jakieś mikroskopijne. Domyślam się, że raczej to już nie nastąpi, skoro gra ma trzy lata. No ale może kiedyś, w kolejnej części tego cyklu. Gra jest uczciwa, ale niestety nie dla mnie. Znudziła mnie, dlatego nie mogę jej więcej dać jak sześć na dziesięć. Nie wyobrażam sobie przejścia wszystkich plansz i wykonywania tych samych zadań. Monotonna jazda po tak samo zabłoconych drogach za bardzo by mnie zmęczyła. Zatem jeśli ktoś lubi przejść grę od początku do końca, to szczerze odradzam.
Jeśli za to ktoś sobie lubi pojeździć jeepem po pagórkach dla samej frajdy jazdy, to zapewne coś w tej grze odnajdzie. Ta gra jest przeznaczona dla osób ceniących bardziej Euro Truck Simulator niż serię Uncharted.